Witajcie, drogie lwy. Co dla Was od 1 do 7 lipca 2024 roku? Mamy dużo zmian na niebie, bo już w ubiegłym tygodniu, w sobotę 29 czerwca, Saturn wszedł w retrogradację. W tym tygodniu, 2 lipca we wtorek, Neptun wejdzie w retrogradację. Neptun to planeta artystów, natchnienia artystycznego, również uczuć i emocji. Również tego dnia we wtorek mamy bardzo korzystny trygon Merkurego do Neptuna i w tym dniu również Merkury zmienia znak, przechodzi z Raka do Lwa. I to jest dla Was bardzo dobra informacja, drogie lwy, bo Wy do tej pory czułyście się troszeczkę przygaszone, bo dużo planet w raku, tak? Woda Was jakby <laughs> gasiła wasz ognisty temperament. No, to, na co trzeba uważać, to są planety w retrogradacji. Jeszcze jest Pluton w retrogradacji, tak? Ten Neptun no, powoduje, to jest taka mgła, on nie pokazuje nam rzeczywistości taka, jaka jest, ale możemy spotkać przez te planety w RC dużo utrudnień, tak, że nie pójdzie wszystko tak jak trzeba, opóźnień, tak, jakieś kłody pod nogami i tak dalej. 6 lipca nów Księżyca w znaku Raka, no znak wodny znowu, ale możecie coś rozpocząć, drogie lwy. Merkury w Lwie od wtorku do on jest taki egzaltowany, tak? On musi się pokazać, a wy też musicie się pokazać, no. Może to nie jest fajne słowo musi, <laughs> ale czasami tak jest. Muszę, bo się uduszę, tak? <laughs> Lwy. W końcu odżyjecie, tak? No, w końcu jesteście przecież królem zodiaku, więc trzeba zaznaczyć tą swoją pozycję. Zaraz zobaczę, co widać w kartach dla Was. No cóż, pierwsza karta, która mi się pokazuje, to jest dziesiątka kielichów, czyli możecie mieć dużo zadowolenia na polu rodzinnym, tak? Spędzacie z tą rodziną fajny, miły czas, są wakacje, jest bardzo ciepło, więc, no moje drogie lwy, bardzo dobre karty.
Ostrzeżenie to jest taka jakby nie siedź na miejscu, w końcu wyjdź. Nieuniknione, idziesz do cesarzowej, drogi lwie, czyli Merkury w lwie oświetli ciebie, w końcu będziesz zauważony, czekasz na to i powiesz swoje zdanie, tak? Wszyscy będą na ciebie patrzeć i cię podziwiać. Bardzo dobra karta. Na wyniku masz 8 buław, zacznie się dziać. Będziesz wyjeżdżał, poznawał nowych ludzi, pamiętając o tym, że są planety w retrogradacji, więc trzeba uważać, szczególnie na Neptuna, który nam będziemy widzieć rzeczywistość jak przez różowe okulary, tak? Chcesz już jakąś decyzję chcesz podjąć z przeszłości i to jest bardzo dobry czas na właśnie na kończenie różnych spraw. Trójka buław mówi o tym, że coś już rozpocząłeś i chcesz zmierzać dalej. Życzę Ci powodzenia, drogi lwie. Nie rezygnuj ze swojego działania, bo no, czas Ci sprzyja, tak? Czas Ci sprzyja. Oczywiście w uczuciach też może dużo się zadziać, tyle planet w raku, więc życzę, aby było no, miło i sympatycznie, żebyście kogoś poznali, a jeśli już kogoś znacie, to żeby było dużo pozytywnych tych uczuć. Pozdrawiam Was serdecznie, drogie lwy.